Kiedy naprawdę dojrzewasz emocjonalnie, dzieje się coś niezwykłego. Przestajesz nienawidzić ludzi. Nie dlatego, że stajesz się naiwny, ale dlatego, że zaczynasz widzieć głębiej. A prawda jest taka. Większość osób patrzy na dorosłych i widzi tylko to, co zewnętrzne. To złość, agresja, chłód, dystans. Ty zaczynasz dostrzegać coś innego. Widzisz zranione dziecko ukryte w ciele dorosłego. Dziecko, które nigdy naprawdę nie zostało wysłuchane, nie zostało zauważone, nie zostało wyleczone. I nagle ich krzyk, ich gniew, ich chłód przestają być zagadką. Zaczynasz rozumieć, że to nie jest zły człowiek. To ktoś, kto niesie w sobie ból, którego nie potrafi unieść inaczej. To nie usprawiedliwia hmm, niczyich czynów. To nie znaczy, że masz pozwolić, by ktoś cię ranił, ale daje ci zrozumienie, a wraz z nim spokój. Emocjonalnie inteligentni ludzie wiedzą, że większość zachowań to nie atak na nas, ale echo czyjejś przeszłości, trauma, która nie znalazła wyjścia, strach, który stał się nawykiem, ból, który próbuje znaleźć ujście. Czasem kosztem innych. Kiedy to pojmujesz, zaczynasz się odsuwać, ale nie w gniewie, nie w zemście, ale w mądrości. Przestajesz brać wszystko tak osobiście. Pozwalasz ludziom nieść ich własne doświadczenia, zamiast pozwalać, by wciągali cię w swoje rany. I nagle odkrywasz coś ważnego. Zranieni ludzie ranią innych, ale silni, zdrowi ludzie leczą innych. Dlatego twoje zadanie nie polega na tym, żeby naprawiać każdego, kogo spotkasz w swoim życiu. Twoje zadanie polega na tym, by nie pozwolić, aby czyjeś rany złamały ciebie. Kiedy raz zobaczysz w ludziach ich niewidzialne dziecko, świat przestaje być polem bitwy, a zaczyna być miejscem niewzruszonego zrozumienia. A zrozumienie jest formą siły i spokoju. I to właśnie jest prawdziwa inteligencja emocjonalna.